Kwiaty dojrzałości spotkały się na planie.
I to w Krakowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Izabel i Asia Dyrkacz, znana Asia. Kto nie zna Asi, powiedzcie.
A kto ciebie nie zna, kochana, no.
Sanatorium, oj kochanie, ale teraz będziemy sobie słodzić.
Odezwała się.
Sanatorium Miłości, słuchajcie, moja tutaj.
Ja bym chciał do sanatorium.
Ty jeszcze, nie wiem, wezmą go tam, Asia, do Sanatorium Miłości?
No, jak, no tak, jak dojrzeje to.
Jak dojrzejesz? Jeszcze, jeszcze nie dojrzałeś. Także, przepuść tutaj panią. E, także słuchajcie, kwiat dojrzałości w ogóle dwa tysiące dwadzieścia trzy, Asia. Jezus. I Asia teraz też wróciła ze Stanów, bo Asiu tam chodziłaś też w pokazie mody jakim?
Byłam w pokazie, tak, New York Fashion Week, jest.
No. Także Asia jest wszędzie, wszędzie. To jest dojrzała modelka, ale zobaczcie, jaka piękna w ogóle.
O, dziękuję ci, kochana.
I my już się spotykamy, Asiu, tak, spotkałyśmy się na jednym pokazie mody kiedyś w Warszawie, a dzisiaj się spotykamy w Krakowie na sesji zdjęciowej. Zobaczcie, jak nam dobrze.
Do góry. A ja, ja się w ogóle zaangażuję, bo ja przygotowuję bardzo poważną kampanię społeczną
Malowani.
O, super.
z moją fundacją i myślę, że no,
O, kampania społeczna będzie.
To ja jestem chętna na wszystko.
bardzo fajnie.
Tak, ja jestem bardzo chętna.
Czekamy na szczegóły.
Tak.